Z tej strony Andrzej. W tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób szybko napisać prosty program do zmiany pokazujący działanie funkcji losowania, służący na przykład do zmiany kolorów. Więc tak, naciskamy, otwieramy nowy projekt Windowsowy. OK, i teraz na przykład wchodzimy w zdarzenia, wybieramy zdarzenie, na przykład kliknięcie myszki. Korzystamy z klasy random, losowe kolory i tworzymy obiekt tej klasy. Następnie mamy właściwość background, czyli i teraz from RGB, czyli będziemy losowali kolejno kolory. Następne i z przedziału od 0 do 255, kolejne z przedziału 255, kolejne z przedziału 255 i teraz, aha, tutaj jeszcze jest next, tutaj jest next. No. Dobra, i teraz uruchamiamy aplikację. I teraz, jeżeli naciśniemy, za każdym razem będzie inny kolor. To wszystko w tym odcinku. Do usłyszenia. Hej!